Cześć przyjaciele! Dzisiejszy odcinek podyktowany jest potrzebą chwili i myślę, że warto poświęcić kilka minut na temat, który jest ostatnio popularniejszy niż rozmowy o pogodzie. Od czasów pamiętnej pandemii wirusa SARS świat nie mierzył się z tak potężnym wrogiem, potężnym, bo niewidzialnym i nieujarzmionym. Nieznany wirus zbiera śmiertelne żniwo. Jeśli myślałeś, że będziesz miał cały czas bezpieczne, ustabilizowane i niczym niezmącone życie, szybko zmień swoje myślenie, bo koronawirusy weryfikują plany, wszystkie plany i za chwilę codzienna sielanka może runąć w gruzach. Warto więc wiedzieć o kilku praktycznych wskazówkach, które pojawiają się w kontekście tego ponurego, skośnookiego żniwiarza rodem z Dalekiego Wschodu. Mogą nam uratować życie lub co najmniej oszczędzić nerwów. Czy są prawdziwe? Nie nam to oceniać. Niemniej jednak w każdej plotce jest odrobina prawdy. Po pierwsze, co warto wiedzieć? Człowiek zaraża, zanim pojawią się jakiekolwiek objawy. Już w czasie inkubacji. Ten fakt jest najbardziej niepokojący, gdyż musielibyśmy dla całkowitej ochrony zrezygnować z kontaktów z drugim człowiekiem. Całkowicie. A tak się nie da. Więc jesteśmy cały czas na celowniku tego małego, zjadliwego mikroba. Nawet najlepszy przyjaciel może nam sprzedać niespodziankę w postaci wirusa. Fakt drugi. Bądź ostrożny przy zakupie towarów z zagranicy, która, jak wiecie, jest zagłębiem koronawirusa. Nie zostało to udowodnione, jednak istnieją liczne przesłanki, które wskazują, iż szczepy wirusa y, mogą migrować wraz z paczkami na duże odległości. Jednakże po kilkudziesięciu godzinach poza ciałem człowieka giną. Więc im dalej coś zamawiamy, tym teoretycznie powinno być bezpieczniej. Plusem całej tej histerii z wirusem jest to, że w końcu chyba zaczniemy kupować więcej towarów z logiem Dobre, bo polskie. Fakt trzeci. Naukowcy z Uniwersytetu Johna Hopkinsa opracowali, stworzyli mapę przedstawiającą y, rzeczywiste wizualizacje przypadków zachorowań na całym świecie. Na całym świecie. Wszędzie. Kilkoma kliknięciami myszki możemy sprawdzić, gdzie jest najbliższe zagrożenie. I polecam to nawet tym, którzy na lekcjach geografii w szkole rzucali kamieniami w globus. No tak, więc chociaż raz, chociaż raz wolałem <clears throat> uprzedzić fakty i wyposażyłem się w, na wszelki wypadek w niezbędnik, który pozwoli przetrwać na tej planecie dłużej, teoretycznie, o tym przynajmniej o ten przysłowiowy studencki kwadrans. I tak, mamy wodę w pięciolitrowych butelkach. Żeby nie było kryptoreklamy. Dlaczego w pięciolitrowych butelkach? Duża butla, ciężka sprawa, ale w razie czego szybciej napełnimy nasze bagaże i szybciej, szybciej uciekniemy. Po drugie, maseczka ochronna. W Chinach ponoć te maseczki są już sześć razy droższe. U nas na szczęście cały czas można je kupić za grosze. Ja kupiłem je w znajomej, tam w pobliskiej aptece za, w promocji za niecałe pięć złotych za dwadzieścia maseczek. I jeszcze do tego trzecia niezbędna rzecz, benzyna. No tutaj akurat w takiej maluteńkiej buteleczce jednak warto zaopatrzyć się w duży kanister z solidną porcją paliwa. Zawsze poczujemy się pewniej i o te kilkaset kilometrów zrobimy więcej.
No cóż, tymczasem ja idę pobiegać, gdyż cały dzień dzisiaj za mną chodzi bieganie. Kto wie, może przy dobrych wiatrach i szybkich nogach uciekniemy przed tym łobuzem. Ha. No nic, to by było chyba na tyle. Yy, trzymajcie się zdrowo i wesoło. Pozdrawiam, Marcin.